Cześć, witajcie. Słuchajcie, pojawiło się kilka bardzo ważnych rzeczy, które sobie tutaj dzisiaj na wykresie omówimy na interwale czterogodzinnym. Zobaczymy sobie też interwał jednogodzinny, jak i interwał taki globalny, jednodniowy. Jednak zanim do tego dojdziemy, o, to patrzcie w ogóle, co sobie wynająłem, taką salkę małą. O, jestem teraz w klasie. <laughs> Jest, słuchajcie, niedziela już w domu, nie mogę wytrzymać, tam się ciągle kłótnie są przedświąteczne, więc o, tam w ogóle jest ten nowy budynek, który wybudowali, ten wieżowiec największy w Europie podobno. Kłótnie, słuchajcie, przedświąteczne, więc uciekłem, uciekłem z domu i nagrywam z takiej salki klasowej. Ale dobra, przejdźmy tutaj sobie do wykresów. Aha, jeszcze słuchajcie, jedna bardzo ważna uwaga. Odkryłem, słuchajcie, to jest bardzo ciekawe, bo tak sobie spoglądam na Wikipedii, krokodyl, słuchajcie, nilowy. Czy wiedzieliście, to jest ciekawostka, która mnie zaskoczyła, że płeć krokodyli zależy od temperatury, w której przebywają jaja, także one, te jaja jak się, jak powstają, to jeszcze w zasadzie nie wiadomo, czy będzie chłopak, czy dziewczynka. Dopiero jeżeli zależy od po prostu temperatury gniazda. Jeżeli jest poniżej trzydzieści jeden przecinek siedem stopnia albo powyżej trzydzieści cztery i pół, wtedy będą samice, a jeżeli to jest coś pomiędzy tym, to będą samce. Tak sobie mogą to chyba regulować właśnie temperaturowo, że sobie mogą zwiększać, zmniejszać i wtedy yy, wobec tego, czy jest za dużo samic, czy samców, tak sobie to chyba mogą regulować. Ciekawe w zasadzie, o tym nie wiedziałem. Taki off-top mały, ale <laughs> mnie to w sumie zaciekawiło. Dobra, słuchajcie, wracamy do wykresu. Yy, więc słuchajcie, mamy tutaj ciekawą sytuację, tak mianowicie to w zasadzie na razie wszystko tutaj idzie zgodnie z planem tym, którym się sugeruje, czyli jeszcze raz, mój główny, globalny taki short na dźwigni X trzy, yy, on tutaj w teorii powinien być od tego momentu, gdzie też mówiłem wam, radziłem, żebyście tutaj sobie weszli albo tutaj, gdzie jeszcze miałem dobrać do pozycji, aczkolwiek tutaj trochę nam zabrakło, ale to i tak jest bardzo dobre miejsce, te osiemnaście tysięcy dwieście, osiemnaście tysięcy to jest dobre miejsce. Ja troszkę tutaj mam go mniej na siedemnaście tysięcy trzysta, ale to już i tak jestem na fajnym plusie, tam na dźwigni razy trzy to mi daje około tam dwanaście procent zysku i to jest jakby mm, pozycja na małej dźwigni globalnie, gdzie jakby jestem w dużej mierze bardziej przekonany, że właśnie ten ruch będzie dalej spadkowy się pogłębiał. Oczywiście mówię tutaj o interwałach, o interwałach większych, takich globalnych i tak dalej. Aczkolwiek teraz, jak też pewnie tutaj widzieliście, poluję sobie, słuchajcie, na taką korektę. No wiecie, bo zawsze było o jakichś tam spadkach, a ten spadek był naprawdę konkretny, bo tak naprawdę spadliśmy tutaj o dziewięć procent, o dziewięć procent tak naprawdę bez żadnej korekty. Powinna ona w końcu nadejść. Pytanie kiedy? No i obstawiam właśnie, biorąc pod uwagę to, że tutaj widzimy, że o, duże portfele sobie na wykresie czterogodzinnym kupują tego bitcoina o, właśnie gdzieś w tych okolicach, co zazwyczaj wiąże się z jakąś korektą, jak to na przykład nie było. Tu jest ten taki był trójkącik też i te pola, tu jest dużo większe pole, tutaj było te pole, tak, widzicie, że o, tu była też korekta, Tu była korekta, tutaj też były te korekty dużo większe. I tak naprawdę mm, wydaje mi się, że tą pozycję, którą myśmy zajęli, czyli te y, wchodziliśmy po szesnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt, wydaje mi się, że ona, słuchajcie, jest no, najsensowniejsza do tego, kiedy ta korekta mogłaby tutaj potencjalnie nam, słuchajcie, nadejść. Jednak nie zapominajmy, że global, to jest takie, wiecie, polowanie na korekty, trochę bardziej spekulacyjnie. Globalnie, słuchajcie, jestem ciągle w shorcie, więc o tym pamiętajmy. Oraz też, słuchajcie, mam tutaj pozycję, która w sumie już teraz jest na fajnym bardzo plusie na B N B, która teraz jest na plusie, no już pięćdziesiąt procent, pięć i pół tysiąca dolarów to już nie są małe pieniądze. Myślę, że tu jeszcze podejdziemy wyżej. Też tutaj stwierdziłem, że tą pozycję zajmę z tego powodu, że słuchajcie, jeżeli ma być odbitka na Bitcoinie, wtedy też będzie odbitka na B N B, ale stwierdziłem, że na B N B potencjalnie powinna być ta odbitka, ta tutaj podbitka dużo większa. Z tego też powodu, że teraz był, wiecie, F U D na tego Binance, że tam oni mają coś tam, wiecie, niepoukładane. Jest też największy chyba od czasów sześciu miesięcy open interest rate na B N B, czyli po prostu każdy teraz tak naprawdę, tutaj sobie też to możemy zobaczyć na Kingfisherze, teraz każdy, że tak, że tak powiem, shortuje tego B N B, bo są tam, wiecie, ludzie łykają te różne historie, te różne wiadomości negatywne, po prostu shortują B N B teraz ile się da. Tak naprawdę tutaj to fajnie widać, że yy, widzimy, tu jest bardzo duża ilość likwidacji tych shortujących B N B, tutaj gdzieś właśnie od okolic dwieście siedemdziesiąt do okolic tam dwieście siedemdziesiąt, powiedzmy pięć. Yy, więc jeżeli ta tutaj odbitka na Bitcoinie się yy, zdarzy, a no, ma w miarę duże szanse, żeby się zdarzyć, bo jak nie teraz, to teraz myślę, że jest po prostu dobry moment. To na B N B jest jeszcze lepszy moment i w zasadzie już był, bo faktycznie jestem już na plusie, sobie tą jeszcze tej pozycję trzymam. Tak jak tutaj mówiłem, do dwa sześć pięć, dwa siedem zero, tutaj gdzieś w okolicach tych właśnie likwidacji, tutaj zawsze to mi bardzo, bardzo pomaga. I tak samo jak sobie tutaj spojrzymy też na, na Bitcoina, jeżeli chodzi tutaj o jego, o jego likwidację, to widzimy, że też każdy znowu tutaj po tych negatywnych, po tej negatywnej informacji co do spotkania F O M C, które też było, mówiłem wam, że słuchajcie, będzie to, to tak wyglądało, że będą wywozić jednych i drugich, że jedno spotkanie w tym tygodniu, który był, będzie pozytywne, drugie będzie negatywne, żeby po prostu jak najwięcej ludzi, słuchajcie, kasy pozbawić. O, tutaj o tym pisałem, że będzie góra, dół, góra, dół, w W zależności od tego, co rząd U S A sobie postanowi powiedzieć na spotkaniach, które już i tak są ustawione, więc powiedziałem, że pewnie będzie tak, że niektóre będzie pozytywne, potem drugie będzie negatywne i tak dalej, co dokładnie właśnie się stało. Była, słuchajcie, duża pompka w górę, a potem po spotkaniu była znowu w dół, bo to sobie tak to ustawili. No to jest ustawka, nic więcej. E, ale słuchajcie, dobrze, że sobie tutaj na tym właśnie skorzystaliśmy, bo tak naprawdę wszystko teraz jest w zgodzie tutaj z tym, co mówiliśmy. I teraz ważna rzecz. Jeżeli potencjalnie, y, ta korekta, o której tutaj mówimy, co, która jest i tak spekulacyjna, naprawdę główne założenie takie bardziej ogólne, globalne, to jest short. Założenie jest takie, że idziemy w dół. Ale jeżeli mamy tutaj brać pod uwagę, że ta korekta, która potencjalnie musi nadejść, może nadejść właśnie gdzieś w okolicach tego poziomu, gdzie aktualnie się znajdujemy, to tak bym to, słuchajcie, widział. Najprawdopodobniej, jeżeli ona tutaj gdzieś się stanie, a shortujemy ją praktycznie od tutaj dołka, czyli dobrze się tutaj wstrzeliliśmy, najprawdopodobniej, tak tutaj dałem, widzicie, procentowo, gdzie możemy się podnieść. Największą dozą prawdopodobieństwa ona pójdzie aż powiedzmy do siedemnaście tysięcy trzysta. Yy, sugeruję się, słuchajcie, tym, że gdzieś tutaj właśnie na tym poziomie siedem trzysta, o, tutaj kończą się te największe likwidacje osób, które shortują. siedem trzysta. Mm, tego też sobie założyłem, że tutaj najbezpieczniej jest tak naprawdę sobie tego longa trzymać. Oczywiście wtedy też B N B może trzy razy bardziej podnieść się właśnie do tych okolic dwa siedem zero. Y, może to być też tak, że pójdziemy jeszcze wyżej, żeby tutaj zrównać się z tym szczytem, który mieliśmy. Oceniłem to na dwadzieścia procent, bądź że też ten szczyt przebijemy, też to już jest mniejsza szansa, taka powiedzmy mniejsze prawdopodobieństwo. Więc tak bym tutaj to ocenił. Ja będę na pewno większością tu już pozycji, na pewno nad tym B N B, chociaż na tym dwa sześć pięć, dwa siedem zero wychodził. Ehm, Potem zobaczę, co przyniesie czas następujący, wtedy jak tam dojdziemy, aczkolwiek tak bym to widział bardziej lokalnie. Pamiętajcie, że to jest lokalny obraz, gdzie on jakby tak naprawdę dużo część, dużo ża-, dużo ciężej jest przewidzieć, co tam może się stać, bo to wszystko się zmienia lada dzień, dlatego też sobie tutaj tą grupkę obserwujcie, bo tutaj po prostu zamiast robić jakiś tam nowy filmik, to mogę szybko dać jakieś info, co jest, myślę, że log-, że logiczne, że po prostu łatwiej tu jest dołączyć i słuchać, niż cały filmik o tym robić. Więc globalnie, słuchajcie, według mnie spadki, w razie czego będę dokładał w górę. Jak też macie może jakieś pytanie, czy kimś się też sugeruje, na przykład mam taką osobę, która czasem ją po prostu gdzieś tam obserwuję i jak ona robi podobnie, to jakby potwierdzają się te moje przypuszczenia. No więc teraz tak naprawdę ja nie reklamuję, po prostu lubię tego masterminda sobie tutaj śledzić na Twitterze. Faktycznie ja nie jestem day traderem, bardziej to moje analizy są, są takie średnioterminowe.
Mu z tych faktycznie tutaj czy mu z tych faktycznie day traderów mu naprawdę idzie dobrze. I on też, słuchajcie, sobie longuje od dosyć dłuższego czasu. Na razie jest na minusie, aczkolwiek sobie tutaj te spadki uśrednia. I też spodziewa się, że w końcu, y, ta wybitka w górę musi tutaj po tych już dziewięcioprocentowych spadkach nadejść. Także to mnie utwierdza w przekonaniu, że faktycznie ta moja zajęta pozycja tutaj, tak naprawdę na tych samych dołkach jest dobra i potencjalnie, y, zysku z tego trade'a na B N B może być z piętnaście tysięcy dolarów, z tego Bitcoina też troszkę może być zysku. Y, po czym się tutaj skeszuję gdzieś tutaj troszkę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało i mm, będę czekał na to, czy warto jest dalej sobie uśredniać moją pozycję główną, czyli tą jednak spadkową na dźwigni iks trzy, gdzie tam likwidację bym miał dopiero, słuchajcie, na dwudziestu trzech tysiącach. To jest mój taki tutaj główny zamysł. Y, jak nie pamiętacie to, co sądzę ogólnie, to wygląda to mniej więcej tak, że y, dochodzimy tam, tam wiadomo, z korektami, góra, dół, góra, dół, w końcu tutaj gdzieś dochodzimy do, y, tego wskaźnika opportunity, od którego się bardzo tutaj często odbijamy. Y, korekta by tutaj nastąpiła jakaś większa, typowo powiedzmy tam dziesięć piętnaście procent gdzieś w górę, tak jak to było na przykład o tutaj, tak, tutaj, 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 tutaj. Y, korekta, znowu coś tam się dzieje, koniec końców, słuchajcie, jest jakaś kapitulacja i teraz właśnie, no czemu by ona miała nadejść? To jest pytanie, bo tak naprawdę, y, musiałoby stać się coś tutaj bardzo złego na rynku, nie wiem, U S D T upada, nie wiem, Genesis upada, jakieś większe problemy z Binance'em. Nie mam pojęcia, co jeszcze może na, co jeszcze może nadejść, ale coś może nadejść według mnie, żeby to się ziściło. Takie już totalna, totalny Armagedon i kapitulacja. I teraz słuchajcie, bardzo ważna rzecz, bo jeżeli na przykład B, U S D T miałoby się odpegować i na przykład stracić nawet, nawet chwilowo, tak, dwadzieścia procent, czyli za, czyli U S D T kosztowałoby jego kupno osiemdziesiąt centów. Wtedy słuchajcie, tak naprawdę wszystkie, wszyscy shorterzy, którzy, którzy shortują B T C z U S D T, są tak naprawdę likwidowani, bo co to oznacza? To oznacza to, że na przykład teraz jak mamy cenę Bitcoina szesnaście tysięcy siedemset, U S D T traci dwadzieścia procent pega chociaż na chwilę, to automatycznie Bitcoin kosztuje w tej parze dwadzieścia tysięcy. Czyli jest duża, ogromna świeca w górę i wszystkich wybija. Dlatego też słuchajcie, ja polecam się powoli no, dywersyfikować. Na Bybicie jest fajnie, że można sobie i shortować na U S D C w parze z Bitcoinem, U S D T w parze z Bitcoinem, trochę na B U S D można sobie na Binance grać, bo tak naprawdę Idąc ciągle jakby tą taką moją pro, pro, prognozą, nie musicie jej słuchać, to jest ja tak zrobię. Nie wiadomo, co się stanie, ale jak stanie się coś złego, to tutaj lepiej sobie te środki w stablecoinach po prostu zdywersyfikować, bo nie mam pojęcia, co tak naprawdę nastąpi, nie? Koniec końców spadamy tutaj potencjalnie do tego wskaźnika tradera zero, od którego się odbijamy. To jest tak, że tutaj na każdym z tej wstęgi sobie dajemy trzydzieści procent naszej pozycji. I potem z biegiem miesięcy, miesięcy wzrastamy już do góry. Także globalnie, średnioterminowo tutaj ta odbitka ma jak największy sens z uwagi właśnie na te zakupy, z uwagi na jeszcze inne rzeczy, na to, że nie było korekty praktycznie od dziewięciu procent spadków, a już tak bardzo lokalnie tak bym to widział. No, więc tak bym to widział. I też słuchajcie, zostawiłem na sam koniec takie moje pytanie, na sam koniec specjalnie, żeby jak najmniej osób to obejrzało, bo jeszcze mam tutaj duże, to stoi jeszcze pod dużym po prostu znakiem zapytania, ale pamiętacie, te osoby, które, te osoby, które śledzą mnie od dłuższego czasu, wiedzą, że tam kiedyś planowałem jakąś taką darmową grupkę V I P założyć dla tych osób, które tam po prostu zrobią konto tam z mojego linku i tak dalej. Zrobiłem ją, ona się w sumie nie sprawdziła, bo raz, że nie miałem motywacji, żeby ją prowadzić, dwa, że to też kosztowało mnie dodatkowych nakładów finansowych, żeby faktycznie ją prowadzić. No i te wszystkie wskaźniki jakby na bieżąco tam uploadować na tą grupkę, które naprawdę są super, które naprawdę działają, którymi ja z, naprawdę średnioterminowo wychodzę na bardzo fajny plus tradując, żeby tam je udostępniać, robić takie obszerniejsze dużo analizy, które powstają tutaj na tej grupce V I P. Plus też słuchajcie, jestem w kontakcie z taką osobą, która jest w top jeden tradujących na O K X-ie. On traduje bardziej lokalnie, gdzie faktycznie miesięcznie, gdzie faktycznie miesięcznie ma bardzo fajne wyniki. Sorry, że taki screen z dupy, ale jeszcze się w ogóle <laughs> nie przygotowałem. Ma bardzo fajne wyniki i na przykład on by tutaj wam wysyłał też sygnały takie bardziej lokalne, day tradingowe, a ja bym robił takie obszerniejsze, dużo obszerniejsze analizy właśnie średnio, długoterminowe razem z tymi wszystkimi tutaj on-chainowymi likwidacjami, jakimiś heatmapami. Wszystko byłoby na dużo wyższym poziomie. Po prostu też bym mógł do tego, wiecie, oddelegować pracowników, mógłbym się na tym bardziej skupić i jakby też czuć, że faktycznie to musi być na poziomie, bo to już nie jest jakaś darmowa grupa, tylko faktycznie ktoś za to płaci. Byłyby też jakieś live'y, czaty i tak dalej. Także najlepiej, to nie jest żaden influencer, to jest po prostu gość, który żyje stricte z tradingu plus ja. Także potencjalnie mam taki plan, szczególnie teraz o tym mówię na końcu filmu, żeby jak najmniej osób to zobaczyło, ale tak czy siak, jeżeli dotrwałeś do końca filmu, pierwszy nabór to będzie pewnie sto osób.
Chcę, żeby ta cena była taka wypośrodkowana, żeby to nie było za tanie, za drogie, żeby jednak osoby tam, które, które już tak są, które już tam dołączą, żeby to było wszystko na poziomie. Także potencjalnie, jak dotrwać do tego momentu i byłbyś zainteresowany w ogóle, to w opisie pod tym, pod tym nagraniem znajdziesz link do mnie na wiadomość prywatną do Telegrama. Napisz do mnie, powiedz, że byłbyś zainteresowany i co dalej. Ja jeszcze sam w sumie nie wiem, to jest taki naprawdę testowa, pierwszy raz teraz o tym mówię. Jeszcze nie wiem, czy w ogóle to dojdzie do skutku, ale zobaczę po prostu, ile w ogóle osób z takiego najgorszego możliwego marketingu, czyli powiedzeniu czegoś na końcu filmiku w dwóch zdaniach, ile osób w ogóle napisze, czy byłoby potencjalnie zainteresowanych. Także no, to tyle. Tak bym widział ten obraz lokalnie, globalnie, średnioterminowo i tak dalej. A jeżeli byłbyś takim czymś zainteresowany, to napisz do mnie na priv na Telegramie. Także dzięki za uwagę. Ja tutaj wracam za chwilę do domu. Yy, mam nadzieję, że już dalszych kłótni nie będzie. No i cześć.